Otwieram miejsko-gminne obchody Święta Ludowego. Serdecznie witam Gminny Komitet Obchodów tego święta z jego przewodniczącym Suchowackim Janem na czele, prezesem Miejsko-Gminnego Komitetu Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego. Witam serdecznie pierwszego sekretarza Miejsko-Gminnego Komitetu Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, towarzysza Tadeusza Tesznera. Witam serdecznie naczelnika Urzędu Miasta i Gminy Kazimierza Muchewicza. Witam także wszystkich zaproszonych gości. Witam rolników, rolniczki i całe rodziny. Poproszę teraz o głos prezesa Miejsko-Gminnego Komitetu Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, kolegę Jana Suchowackiego.
Szanowni zebrani. Dzisiaj w ojczyźnie naszej, Polsce Ludowej, obchodzimy Święto Ludowe. Święto twórców chleba, współtwórców kultury narodowej i naszego socjalistycznego państwa. Święto chłopów polskich. Święto wszystkich ludzi trudzących się razem z rolnikami nad użyźnianiem i zagospodarowaniem naszego wielkiego bogactwa ziemi ojczystej. Jest w tym dziele wysiłek i polskiego robotnika, i polskiego naukowca, którzy swoim geniuszem, swoją rzetelną pracą przychodzą rolnikowi z pomocą. Dziś w dobie osiągnięć nauki i techniki, ale także i w dobie kryzysu gospodarczego, rolnik pozostawiony samemu sobie nie może podołać odpowiedzialnym zadaniom wyżywienia narodu. Potrzebne mu jest współdziałanie ze społeczeństwem, potrzebni mu są sojusznicy. Rozwój działalności kulturalnej może i powinien być szczególnie ważnym polem pracy organizacji młodzieżowej. Wieś polska musi rozbrzmiewać życiem kulturalnym. Bez kultury życie traci sens. Na 10. plenum Naczelnego Komitetu ZSL Zaapelowano do młodzieży wiejskiej o godne, pracowite i pełne wykorzystanie młodości, wiedzy, kwalifikacji, zapału i umiłowania rodzinnej ziemi dla budowy przyszłości kraju. Wieś Polska tradycyjnie po staropolsku zaprasza na Święto Ludowe.
Proszę o wygłoszenie paru słów sekretarza Gminnego Komitetu Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, towarzysza Tadeusza Tesznera.
Proszę zebranych, proszę kolegów. Dziękując za zaproszenie na dzisiejsze uroczystości z okazji Święta Ludowego, chciałbym przekazać Wam w imieniu Egzekutywy Komitetu Miejsko-Gminnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, naczelnika miasta i gminy oraz Miejsko-Gminnego Patriotycznego Ruchu Odrodzenia Narodowego najserdeczniejsze pozdrowienia. Wywodzący się z tradycji walk chłopskich Święto Ludowe sprzyja refleksjom nad współpracą ruchu ludowego i ruchu robotniczego. Współpraca ta ma długoletnią tradycję. Droga do wspólnej świadomości robotników i chłopów znaczona była wspólną walką o wyzwolenie społeczne. Siły prawicy społecznej zawsze usilnie dążyły do poróżnienia robotników i chłopów w celu rozbicia sojuszu. Ilekroć zaś dochodziło chociażby do sprzeczności między tymi klasami, tylekroć nie tylko osłabiało to jednych i drugich, lecz również szkodziło ich wspólnej sprawie, a także państwu. Święto Ludowe jest okazją, aby podkreślić, że produkcyjny i społeczny wysiłek wsi musi być w coraz większym stopniu wspierany środkami produkcyjnymi. Większą pomocą służby rolnej, weterynaryjnej, służb kontraktacyjnych i technicznych. Nie wolno jednak zapominać, że nawet największa pomoc państwa nie zastąpi codziennej troski rolnika o plon i hodowlę.
Zapraszam teraz wszystkich na skromny występ artystyczny. Jako pierwsza wystąpi Szkoła Podstawowa w Stypułowie.
Tworzą się w Polsce ogromne rzeczy, najgorszy bałwan też nie zaprzeczy. Ale za mało się u nas wnika w znaczenie kpiarza i satyryka. Kpiarz w ogólności ludzi nie łaje, nie gani osób, lecz obyczaje. Prawdziwa cnota kpiarza poważa. Obywatele, miejsce dla kpiarza.
Jak wam się podoba Święto Ludowe?
Za krótko jestem tutaj, żeby coś powiedzieć.
Podoba mi się, dlaczego nie?
Tak? Co się pani podobało?
No, podoba mi się występy artystyczne, szczególnie podobała mi się ze Stypułowa młodzieży, no i z Książa Śląskiego też mi się podobały.
Tego, no, występy artystyczne harcerzy.
Tak, tak.
Słuchałam przemówienia no, dyrektora Suchowackiego Jana. No i było bardzo interesujące. No i drugi był chyba sekretarz gminny, no nie wiem nazwiska, też słuchałam. Z wielką przyjemnością słuchałam.
No i zostanie pani dalej? Posłuchać dalej tych występów?
No, zostanę posłuchać. Chcę posłuchać zespołu Wojska Polskiego.
Wydaje mi się, że na taką imprezę jak tutaj na wsi, gdzie ludzie lubią konkretne rzeczy słuchać, to mogłyby być te przemówienia najwyżej na 2 minuty. No, przyznam się, że po prostu ich nie słuchałam, bo nie było czego słuchać. W Zielonogórskiej codziennie mogę sobie przeczytać takie rzeczy.
Satyryk takie posiada oko, co patrzy czujnie, widzi głęboko. Kpi z biurokracji, tępi nieróbstwo, za nic ma pychę, wyszydza głupstwo. Próżność ośmiesza, błędy wytyka, czyż milszy Lizus od satyryka? Lizus wam schlebia, kpiarz się naraża. Obywatele, miejsce dla kpiarza!
Wy to tak z przyjemności czy z przymusu?
Z przyjemności.
I co, podoba wam się?
Chętnie, bardzo.
Tak?
Zależy co z przyjemności, wojsko czy straż?
No.
Aha, to wy jesteście w straży?
Znaczy straży i wojsko.
Straż i wojsko, w ten sposób odrabiacie.
Tak jest.
To tu macie występ mieliście dzisiaj.
Znaczy normalnie w wojsku.
I co tam, gasiliście pożar? Gasiliście?
Ugasili.
W regulaminowym czasie?
Chyba tak.
Nagród nie było?
Na razie nie.
Jak wam się
Nie będzie.
Jako wydarzenie propagandowe to organizatorzy nie osiągnęli swojego celu.
Dlaczego?
Wyczuwa się duży dystans, szczególnie ludzi dorosłych, bo dzieci też się do tego garną, bawi je to. Poza tym niedopięte to wszystko takie, sztuczne. Organizatorzy nie stanęli na wysokości zadania, fundując nagrody, to sam fajans. Same gliniaki jakieś, <laughs> jakieś kubki. Nie wiem, do czego to można użyć.
To żadna przyjemność to.
No. Jako wazon też nie, a na piwo za małe trochę. Nie dopisała również, wydaje mi się, publiczność na taką imprezę o takim dużym zasięgu.
Bo to gminne, nie? Bo to zasięg gminny.
Tak, to jest nawet, wydaje mi się, z innych województw nawet są tutaj uczestnicy. Mało ludzi jest, trzeba powiedzieć. Może to wpływ tego, że niedługo rozpocznie się mecz piłkarski Polska-Związek Radziecki. Wydaje mi się również, że przykrym jest fakt, że gospodarze terenu, zamiast oferować rolnikom to, czego im najbardziej potrzeba, czyli maszyny, środki produkcji, mieli dla nich tylko slogany puste, Zapamiętane, głoszone po kilkadziesiąt razy, może i kilkaset, w zależności od stażu, jaki ci ludzie pełnią swoje funkcje.
Gdy czytać prasę, same pochwały, tak jakby wady istnieć przestały, tak jakby człowiek z samego względu na jego urząd miał być bez błędu. W szpilkach pochlebstwa czyta się tylko, cóż to za szpilki, szpila tym szpilką. Szkoda wprost pióra i kałamarza, obywatele, miejsce dla kpiarza.
Według mnie w ogóle Święto Ludowe zostało niezorganizowane, bo my byliśmy po prostu Ośrodek Sportu i Rekreacji.
My to znaczy kto, bo nie bardzo wiem.
Kooperantami, jeżeli to tak można nazwać. Myśmy mieli po prostu tu...
Czyli niedograna sprawa, tak z doskoku wszystko robione?
Nie z doskoku. To było po prostu tak, że ludzie z tej wsi, ci dorośli, którzy <laughs> powinni właśnie w tych konkurencjach brać udział, po prostu chyba mieli inne zajęcia. No nie wiem jakie.
A nie sądzi pan, że dlatego, że po prostu ludzie dorośli podchodzą do takich imprez z pewnym dystansem, że to po prostu przychodzą popatrzeć, że coś się dzieje w końcu na wsi, jakąś tam niedzielne popołudnie jakieś?
Chyba nie, wie pan?
Nie?
Chyba nie. Chyba mieli ważniejsze, to znaczy według nich ważniejsze sprawy.
No a te nagrody to dlaczego? Bo ja nie bardzo wiem, dlaczego ten fajans właśnie.
Ten fajans po prostu mnie się wydaje z tego, co ten właśnie kolega kupował, to wydaje mi się, że no po prostu chyba zna środowisko <laughs> to wiejskie i zna albo uważa, że środowisko wiejskie lubi koniki, lubi fajans, prawda, i impreza? Szczerze mnie się nie podoba.
A dlaczego? Niech pan powie.
No, dlatego, że właśnie jest robiona w sposób, że się tak wyrażę, narzucony, może nie narzucony, po prostu w sposób...
Zbyt sztuczny.
Tak, oto w tym właśnie rzecz. No może to nie tak bardzo ostro.
No, ja też...
No wiadomo, że jeżeli nawet się terminy nie zgodzą, bo wiadomo, że dzisiaj jest tu podobno komunia, czy jak to się tam nazywa.
Komunia, tak, to ksiądz tutaj widzę, że pokrzyżował szyki.
Dlaczego na przykład organizują wtedy święto? Wiadomo, że ludzie na wsi są bardziej zaangażowani w to, co robią gdzie indziej.
Zbieracie na?
Pomnik Witosa, Wincentego w Warszawie, w którym jest.
Dużo pan zebrał?
No gdzieś tak w tej chwili nie mogę powiedzieć. Te droższe gdzieś około 1500 w tej granicy. Pomnik Witosa kiedy będzie stawiany?
No to po prostu z chwilą od po prostu zebrania pewnej kwoty pieniędzy, to już jest po prostu tego.
Połóż tam te moje gdzieś do aktu.
Już jest przygotowania są, już jest projekt i tak dalej, to wszystko już jest przygotowane.
Po co ja to wezmę sobie, nie? Bo to...
To jest akcja cała ogólnopolska. Tak, tak.
Tak, krajowa. I to będzie stał ten pomnik pod gmachem Sejmu w Warszawie.
Gdziekolwiek spojrzeć na naszą ziemię, wszędzie są zjazdy i akademie, wszędzie zebrania, zloty, pochody, wiece, kongresy albo obchody. Lecz satyryków nigdy tam nie ma. Przed czym obawa? Dlaczego trema? Cnota na kpiarza się nie obraża. Obywatele, miejsce dla kpiarza.
Jak impreza, jak ci się wydaje? Udana czy nie?
No impreza, no jak dotąd to chyba wszystko poszło zgodnie z planem i zgodnie.
Ale to jest w związku ze świętem władze miasta, gminy jakieś środki pieniężne, finansowe ci przydzielą?
No właśnie, to jest problem chyba istotny, że zawsze jest bardzo trudno o środki i tym razem też nie ma.
Bufet mamy zaopatrzony obficie, bezalkoholowy oczywiście, w myśl nowej ustawy.
To nie...
Cukiereczki, oranżada.
To dlatego może tak mało ludzi przyszło.
Nie, ludzi może nie, pogoda nie dopisała, tym bardziej, że mecz jest. A mecz bije całą imprezę, na pewno.
Myśli pan, że po meczu przyjdą?
Na pewno. Niestety.
Ile pan dał na pomnik Witosa?
Stówę.
Pan jako rolnik, niech pan powie. Jak pan to widzi święto ludowe?
Ja?
Takie powinny być święta ludowe?
A ja bardzo dobrze.
Tak?
Bardzo dobrze.
Tak? Podoba się panu?
Fajnie, pewnie. Świetnie. Ale naprawdę, że dla rolnictwa maszyn i tego zaopatrzenia i tych części to jest stanowczo za mało. U nas rolnictwo to jest pod psem, to jest na ostatnim miejscu. Przemysł i to wszystko to idzie jeszcze jako tako lądują, ale rolnictwo to już jest koniec.
Ten zawinił, co zrobił z Polski przemysłowej, z rolniczej, zrobił Polskę przemysłową, dlatego nie mamy co jeść w tej chwili.
To już jest.
A przemysł wiadomo, jak jest, się stara, żeby rolnik miał czym robić.
Ale niby to było zielone światło dla rolnictwa.
Przysłowiowe nigdy
A jak się okazało, to jest czerwone, a nie zielone.
To nie zgadza się pan z tym, co powiedział pierwszy sekretarz gminy. Bo on powiedział, że się dużo dotuje w rolnictwo ostatnio.
No nie słyszałem wypowiedzi, właśnie nie byłem. Ale ja tu nie widzę żadnej takiej szczególnej poprawy w tym rolnictwie.
W Sejmie wśród posłów brak satyryka, rząd satyryka również unika. A dać mu tekę, a dać mu mandat, krytyka lepsza niż propaganda. A nie zamykać przed nim podwoi, przecież się cnota krytyk nie boi. Prawdziwa cnota kpiarza poważa. Obywatele, miejsce dla kpiarza.
2,5 dychy? A czemu taka droga?
Tak. Bo jak pan wypije, to 10 zł panu dam za to, że mi pan buteleczki
To 15, a to i tak za drogo.
No
To może na pomnik Witosa?
Nie wiem, co my będziemy budowali z tych pieniędzy jeszcze, ale...
Jako ludzie młodzi, co, wiążecie się na przyszłość z rolnictwem? Zostajecie na wsi? Zostajesz?
Wątpię. Trudne warunki. Raz, że nie ma maszyn, po drugie no, za dużo nakładają podatki.
Żona nie chce na wieś iść.
O, ciężko znaleźć żonę. Dużo przesłuchałem, wiesz, przemówień, wszystkiego, ale to się nic nie sprawdza.
Ja mam szkołę i po szkole jestem, nie?
To nie nagrywa.
Mam swoich ludzi. Wojska wyjdę, o jeden chodzi, jestem mistrzowskie mam. I co mi dalej? A na wsi to ja zapieprzam. Za nic.
No jak za nic?
Za nic.
No masz pieniążki jakieś za to, nie?
Za co? Że ziemię zasiałem to, a musiałem do tej ziemi następne dodać. Mógłbym dalej pociągnąć, mógłbym pożyczyć dalej, nie? I co mi z tego wyjdzie? To ja musiałbym mieć żyły takie. A z miasta se pójdzie cholera do kina. W PGR byłem, na wsi byłem. Zapieprzałem tu w polu i w PGR dalej, nie? Nic nie miałem z tego. A czemu nie miałem? Mówię, ja w zakładzie jestem, ja mam tam synki i tak wszystko. A ja sobie pomyślałem, ja tego nie mam, bo nie mam na wsi tego. Bo nie mogę tego osiągnąć, bo ja zawsze a to, a tamto planowałem, nie? I sobie postanowiłem jedno słowo. Wieś rzucam. Wieś rzucam, Adaś.
Partia liczy na całą młodzież wiejską, na jej żarliwość i młodzieńczą energię, na jej zapał, inicjatywy i przedsiębiorczość.
Obywatele, miejsce dla kpiarza.